Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj zaprezentuję Wam mój album z FIFA 365 2022 i mogę Wam powiedzieć, że na chwilę obecną brakuje mi już tylko 9 kart do całej kolekcji. Dobra, słuchajcie, piszcie w komentarzu, jak Wam idzie ta kolekcja, ile Wam brakuje już kart. No i przechodzimy do prezentacji. Pierwsza strona, oczywiście karty RAR. Na chwilę obecną mam już wszystkie karty. Między innymi jest tutaj Arnold, Kevin De Bruyne, Fernandez, Oblak, karta Invincible, Mbappe, Lewandowski, Cristiano Ronaldo i Tadic. Także tak się prezentują wszystkie karty RAR. Przechodzimy sobie do kolejnej strony. No i tutaj już Boca Juniors również jest komplet. Nie wiem, czy <laughs> dobrze popatrzyłem, ale brakuje mi jednej bazówki z Milanu. Możliwe, że przeoczyłem. Muszę sobie jeszcze dokładnie sprawdzić. Dobra, przejdźmy dalej. Teraz można powiedzieć Liga Angielska. Mamy tutaj Chelsea. Oczywiście jest komplecik. W tym sezonie no, karty układa się już normalnie. W środku mamy logo drużyny, no i dookoła zawodnicy. Tutaj dalej jest Liverpool, również jest w komplecie. Dalej mamy Manchester City, oczywiście również komplet. Przechodzimy dalej. Jedna z moich ulubionych drużyn angielskich, Manchester United, również w komplecie. Szkoda, że tutaj jeszcze nie ma Cristiano Ronaldo, ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Atletico Madryt, również tutaj jest komplecik. Barcelona, też komplecik. Myślę, że u Was też już pewnie bazówki macie wszystkie. Real Madryt, najrzadziej wpadającą kartą był Casemiro u mnie. Tylko jeden Casemiro mi wypadł. Reszta piłkarzy po parę sztuk. Olympique Lyon, Liga Francuska. Tutaj jest też komplecik.
PSG, no i tutaj Sergio Ramos już, no fajnie wygląda w tej nowej koszulce. Di Maria oczywiście, Mbappé, Neymar. I przechodzimy dalej, Liga Niemiecka, tutaj oczywiście Bayern Monachium, również komplecik i tutaj na bazówce również Robert Lewandowski. Dalej mamy Borussię Dortmund. Tutaj też jest komplecik. Haaland, Olympiakos. Tutaj również komplet. Dalej, no tutaj już też jest komplecik oczywiście. Tutaj również komplet. Liga Włoska, Inter, tutaj Lukaku. Dalej Juventus, Szczęsny. No i tutaj bardzo często wpadał mi Cristiano Ronaldo. No i tutaj właśnie, przepraszam, jakiś katar mnie męczy, Milan. I możliwe, że przeoczyłem tą bazówkę, ale jeszcze sobie sprawdzę. No i tutaj Ibrahimowicz. Dalej Ajax. No i tutaj już będzie do samego końca komplecik. Tutaj oczywiście jeszcze Szachtar Donieck. Tutaj również jest komplet. Przechodzimy sobie teraz do kart Fans Favorite. No i tutaj już bardzo fajnie to wszystko wygląda, jak już się wsadzi do albumu. No tych fansów jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o tą kolekcję. No sporo jest, naprawdę sporo. No tutaj jeszcze Marcelo, Modric. <clears throat> No i tutaj następna strona, również komplecik, jeżeli chodzi o fansy. No i dalej mamy jeszcze jedną stronę. Tutaj również mamy karty Fans Favorite. I tutaj mam jeden brak. Przechodzimy sobie do kart Tytan. Tutaj na tej stronie jest komplet. Tutaj następna strona również jest komplecik. I przechodzimy na następną stronę. I tutaj jak widzicie, a tu jeszcze jest Szczęsny. I tu jak widzicie mam kolejny brak. No i tutaj już następne. No jak to się włoży wszystko do albumu, to naprawdę te strony wyglądają, jak widzicie, bardzo, bardzo fajnie. Di Maria, Lecimy dalej, kolejna strona. Tutaj również jest komplecik. Przechodzimy dalej. I tutaj również będzie komplet. Mané, Salah, Jesus. No i tutaj mam na tej stronie jeden brak. I tutaj na samym dole również brak. Widziałem w komentarzu pod którymś filmem, że zastanawialiście się, czemu nie ma na Topmasterze Messiego. Nie mam pojęcia czemu. No i kolejna strona. Tutaj oczywiście karty Dominator. I tutaj już jest też komplecik. Tutaj Ibrahimowicz. I kolejne karty Game Changer. Tutaj brakuje mi jednej karty. Havertz, Firmino, Foden, Cavani, Felix i tak dalej, i tak dalej. Przechodzimy do kolejnej strony. I tutaj już Game Changery na tej stronie są wszystkie. No i tutaj karty International Star. Tutaj komplecik, drużyna z Argentyny. Jest oczywiście Messi. No i tutaj Belgia. Brakuje mi jednej karty. A tak to już wszystko. Jeżeli chodzi o Brazylię, no to z Brazylii mam komplecik. Dalej mamy reprezentacja Anglii. Tutaj brakuje mi jednej karty. I tu już jest wszystko. Przechodzimy teraz dalej. Mamy tutaj reprezentację Francji. Francuzów mam tutaj wszystkich. Fajnie, że Benzema wrócił. I tutaj reprezentacja Włoch. No i tutaj brakuje mi również jednej karty do kompletu. I tutaj słuchajcie już limitki. Limitki starałem się układać drużynami. Tutaj mamy PSG, Olympiakos, Barcelona, jest też Messi, Pjanic, Olympiakos, Olympique Lyon, Szachtar. Tutaj dalej mamy Liverpool. Z Liverpoolu mam raz, dwa, trzy, cztery karty. Dalej Chelsea, trzy karty. Dużo kart mam z Manchesteru City. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Tutaj Real Madryt, Asensio.
Kimpembe. Tutaj jeszcze jest Borussia. Kolejne limitki. Tutaj Inter, Bayern, Lewandowski oczywiście. Dalej mamy Juventus, Ajax. I przechodzimy dalej. Mi się bardziej takie ułożenie limitek podoba. Możecie napisać w komentarzu, jak Wam. No to Ibrahimowicz, Götze. No i tutaj Szczęsny i Krychowiak i Świderski. I tutaj jeszcze trzy limitki. Carrasco na samym końcu i Koke. Także słuchajcie, piszcie w komentarzu, jak Wam idzie ta kolekcja. No mi na tą chwilę brakuje 9, prawdopodobnie 8 kart, jeszcze sobie to sprawdzę. Także to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!